Cześć wszystkim, jestem Luka. Do nowego wyglądu powinieneś zmienić ubranie. Wytnijmy elementy na dżinsy. Zszyj nowe spodnie. Zróbmy trochę dziur. Kilka szwów. I gotowe.
Wow.
Narysuj kształt Jack Stone'a. Mam tkaninę. Zrób nacięcia. Oddziel szczegóły. Niebieska nitka. Wow! Teraz mamy kurtkę z krótkim rękawem i kapturem. Modne trampki z rysunkiem. Zasznurujmy je. Skręć pasma z kolorowej wełny. Zmieńmy mu kolor oczu. Ciemny manikir i pierścionki na palcach to styl Luki. Poznaj Lukę Kufein.
Hi.
Zauważył na stole plakat swojego ulubionego artysty, Jack Stone'a. Powieszę go na ścianie. W ten sposób, idealnie. Luka zaczął medytować. Hej, jesteś tu? O, przepraszam, zagubiłem się w myślach. Jestem Marinette. Adrien powiedział, że interesujesz się muzyką, więc chciałam pożyczyć kilka książek. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Nie, spoko, właśnie skończyłem nową piosenkę. Chcesz posłuchać? Jasne, chętnie. To jest niesamowite. Brawo! Dziękuję. Mówię poważnie, masz magiczny głos. Ta dziewczyna pokłóciła się ze swoim chłopakiem i siedzi na ławce cała smutna. Kochanie, proszę, weź te kwiaty. To nic nie zmieni. Ale tak bardzo się starałem i szukałem tych najpiękniejszych. Proszę. Nie chcę nawet z tobą rozmawiać. A, poszedł sobie. Podziel kwiat. Będziemy potrzebować tylko kilku płatków. Dodajmy ciało. Oto metalowe czułki. Akumy wyglądają bardzo pięknie. Ale w rękach władcy ciem stają się złe. Leć, moja Akumo. Rób co chcesz w zamian za talizmany Biedronki i Superkota.
Co za niezwykły motyl. Ojej! Zmieniła się w zombie. Skróć stary łańcuszek. Złącz końce. Ten wąż z oczami z cyrkonii zmienił się w amulet.
Hello.
Od miesięcy próbuję opanować umiejętności Viperiona, ale wciąż nie umiem tego zrobić. No dobrze. Jak się macie? Czy myślisz o tym samym? Idealny kandydat. Spróbujmy dać mu bransoletkę. Używaj tego amuletu ostrożnie.
Thank you.
Bransoletka owinęła się wokół jego nadgarstka i natychmiast aktywowała. Wąż i ja zostaliśmy przyjaciółmi. O, to będzie wielka przygoda. Idź do warsztatu Lalilu. Z ciemnego aksamitu uszyjemy doskonały strój. Kolorowy papier piankowy zmieni się w jasne nakładki ochronne. Gotowe. Skóra też zmieniła kolor. Na klatce piersiowej widnieje żółty kryształ. A oczy lśnią na złoto. Dodaj maskę węża z parą kłów. Włosy przybrały kolor oceanu. Viperion, podobnie jak wąż, ma super słuch, węch, szybkość i widzenie w podczerwieni. Czas na walkę ze złoczyńcą. Zabiera ludzi za pomocą swojej muzyki. Musimy ją powstrzymać i odnaleźć zaginionych. Panie i panowie, czy chcielibyście darmowy koncert? Przygotujcie się. To będzie najpiękniejsza i ostatnia rzecz, którą usłyszycie w swoim życiu. O nie! Gdzie ona się podziała? Co się dzieje? A! Co to za psucie mojej melodii?
Stop it.
Twoja piosenka się skończyła. Ludzie, czekajcie!
Ostatnim razem nie wygraliśmy. Powinniśmy zrobić coś innego. Zróbmy lirę z drutu. Rozciągnij struny. Przykryj ramę modeliną. Nałóż skórę podobną do węża. To jest specjalne narzędzie Viperiona. Nie będę w stanie powstrzymać zombie. Druga szansa nie zmieni konsekwencji. Będę musiał użyć liry. Jej melodie przyciągają złoczyńców. Złoczyńca został rozbrojony i związany. Jej akuma wyleciała. Leć, mój mały motylku. Wszystko wróciło do normy. Gdzie jestem? Co się stało? Kochanie, szukałem cię. Nic ci się nie stało? Tak się cieszę. Przepraszam, że wcześniej przesadziłam. Będziemy razem na zawsze. Narysuj gitarę na grubym kartonie. Przyklej wszystkie części. Luka, przytrzymaj przez chwilę ten instrument. Dodaj przyciski. Dokręć struny. Chcielibyśmy usłyszeć go na żywo. Przepraszam, czy Luka tu występuje? A, ten przystojny chłopiec. Tam jest jego gitara. Super! Wszedł na scenę i zaczął grać. Występ idzie wspaniale. Struny grają. O, jest uroczy. Czy mogę prosić was o uwagę? Jest tu dziewczyna, którą bardzo lubię. Marinette, wejdź na scenę, proszę. Nie wierzę, czy on to odwzajemnia? Ale to romantyczne. Odrysuj na filcu plastikową zatyczkę. Wytnij maleńką kostkę gitarową z nutą z niebieskiego plastiku. Obwiąż ją fantazyjnymi wstążkami. Hej, spóźniłam się trochę. Jesteś na czas, właśnie się zaczęło. Ej, cicho tam. Dobrze, dobrze. Przyniosłam coś ze sobą. Zobacz.
Wow, kostka gitarowa. Dziękuję, to takie nieoczekiwane. Adrien zobaczył to i zdenerwował się, ponieważ również lubi Marinette. Będę zawsze nosił ją na szyi. I dalej oglądali film, przytulając się. Przemalujmy stare trampki. Udekorujmy buty gwiazdkami i pierścieniami. Teraz przymocuj ostrza. Posyp brokatem. Hej, przyniosłem łyżwy. O, nie mówiłam ci, że nie jestem zbyt dobra w jeździe na łyżwach. W porządku. Szybko cię nauczę. Adrien przychodził obok. O, Marinette lubiła go od dawna. I nagle... Auć! Upadła. Obaj chłopcy wyciągnęli ręce, żeby pomóc. Marinette była tak podekscytowana, ponieważ nie wiedziała, do kogo ma więcej uczuć. Ale to jest trudne. Adrien pierwszy złapał mnie za rękę. Dziękuję za pomoc. Wszystko gra? Tak, jest dobrze. Następnym razem bardziej uważaj. Tak zrobię. Małe siostry LOL zmieniły się w Kwami Sas. Tu są kły. Zamiast fryzury ma kaptur. Zrób nogę ślimaka z piankoliny. Luka wrócił do domu i upadł na sofę. Cześć, to był ciężki dzień, prawda? Wykonałeś świetną robotę, pomagając Biedronce i Czarnemu Kotu. Ten talizman jest twój, a ja będę twoim wiernym pomocnikiem. Dziękuję, bez ciebie nie dałbym rady. Luka postanowił zagrać kojącą melodię na gitarze, aby uspokoić swój umysł. Sas słuchał jego piosenki.